Ja tam widzę Batmana tutaj.
O jakichś inteligentnych rzeczach, a one zaczyna zaczyna o prawie.
Ej, idźcie do poczekalni. Czarny.
Mam. Ta, wracam, wracam.
A ja nie, ja nie mam, poczekaj.
Czekaj, rozłożę tą amunicję tą. Czekaj, amunicję rozłożę.
A ja nie mam, gdzie jest?
Jedną rozłożyłem już. Po co tu rozkładasz drugą?
A gdzie jest Defi? I weźcie do, do rzucania rzeczy.
Mam defi, dobra, dawać. Zaczyna się. Ja idę na lewo, ktoś na prawo, ktoś na działko.
Ja pójdę na działko.
Ja też na działko.
Ja idę na lewo.
To on. Ja będę na środku, tylko...
Dobra, może być. Niech będzie.
No, ja będę na działku.
Dajcie mi tą snajperkę.
To mówcie, kiedy się mamy ewaku ewakuować na dół, bo dawno w to nie grałem.
No ja też nie pamiętam, co?
Hmm.
Dobra.
Myślałem, że teraz graliście.
Może być.
Nie chcę mi się pobrać.
A to najpierw.
Ale dobra, to. Ale to jest muzyczka przynajmniej.
Zbyt mało miejsca na dysku? Dlaczego?
Na co?
No chuj. Ale będę pamiętał o tym. Tylko... Ta muzyka brzmi jak z Ojca Chrzestnego.
O, Hunter.
Trochę.
Charger wchodzi. Hunter wchodzi. Ta snajperka miała dziesięć pocisków. What the fuck?
Głupio, że zmieni. No kto podpalił? Co za frajer?
Nie wiem, nie ja.
Ja też nie.
Hunter, ty frajerze.
No to nie ja!
Kto? Czarnuch?
No nie, ja strzelałem do Huntera na te, na murach.
Nie, nie mówiłem, że ty jako czarnuch, w sensie taki drugi.
A, sorry.
Yy, boty nie, boty same nie podpaliłyby.
Może obsknęło im się.
<laughs>
Rykoszet czy coś takiego.
Okej, jest ten.
O, wiem, wiem, mam, mam tego.
Słód?
Dobra, jest, podpalone. Jackie zabity.
Jak to jest defibrylator, super. A pizgnę tym, mołotowym gdzieś.
Jest walnięty młot. Wow! A, się przestraszyłem.
To następny poleci.
Hunter, e, Smoker. O, fa...
Dobra, ostrożnie teraz wszyscy.
Wow, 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 wow.
Dobra, mam go, mam go, odsuń się, odsuń się. Odsuń się.
Zabity.
Dobra.
Hunter!
Co?
Już nie.
Dobra.
Czarny, będziesz miał przyjaciela tutaj na wieży.
<laughs> Alan, Alan,
Dobra, odchodzić to był Spitter. Nie, weź go stąd!
To się nie da to nic zrobić.
A, a połóż go tam, gdzie, gdzie jebnie ta, ten wybuch. Zobaczymy, czy to zostanie w powietrzu taki Alan, czy...
Weź tę głupią mordę ode mnie, Boże święty, za co?
Gdzie jest ten?
Weź tam stanie. Tu?
Tam jest ten!
E, tank, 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 tank na lewo! Czarny.
Dobrze, już, podpalam tutaj.
O kurde, nie, nie, dobra, spadam stąd.
Uuu, panowie. Nie jest kolorowo.
Dwa jest, jest kolejny. Charger znaczy się. Dobra, odwrócę.
Czemu on chce mnie? O, nie chce.
Ty.
Dobra, padł.
Dobra, Bemo, szybko, tyle ile się da, zabijamy ich. Póki jeszcze nie jebło.
Kiedy jebnie?
A połóż, połóż Alana tam pomiędzy tymi.
Niedługo.
Tam gdzie jebnie.
Tam Spitter siedzi?
Kurwa, co za debil.
Co?
Ktoś rzucił tutaj mołotowa u nas.
Tank!
Ta, podpalony. Pięknie. Beautiful.
Ach, ten twój akcent.
Jebnie ten mur. Dobra, przygotuję się. Rzucę tam tę benzynkę.
Okej, jest problem.
Odsuń się, odsuń się, czarny. Mam go, mam go.
Wow! Już się bałem.
Hm, nie ma za co.
Bałem się, że mnie kamienie walnie, a nie? Dobra. Kto mi kałacha podpieprzył? Ja mam pytanie.
Ja nie.
Co mi się z kałachem stało?
Kiedy ten mur wybuchnie, bo nie pamiętam.
Nie mam pojęcia.
O, chyba, chyba teraz.
Zaraz, zaraz. O Jezu, jebło pode mną. Dobra, ja się zajmę działkiem, bo jestem wolny.
Te bronie mają po jednym magazynku. Ja jebie. Jackie mnie wziął, no po lewej na murze, po lewej na murze mnie Jackie mnie. No ściągnijcie go, dziękuję.
Mam go, bo i tak byłem na działku. O, adrenalina gdzieś jest. O, ciekawe.
Uuu, kołcza coś wzięło.
O, dobra, dobra. Kliknij F na coacha, żeby go wezwać tutaj.
Ale już nic nie robi.
Aha, sorry, Payday dwa.
Dobra.
Ten Charger.
Ej, tu nigdzie nie ma ammo. To jest najgorsze.
Ej, one to tam zaraz wejdą na. No i już wchodzą.
O, pilsy są, jak super. Jak świetnie.
Coach.
Nie mam żadnej broni.
Pomog...
Gdzie jest jakakolwiek broń?
Nie wiem, ale pomogę coachowi.
Hmm, snajperka dwadzieścia naboi. O, tu jest ammo, ja pierdzielę, czemu nie mówicie?
O kurwa, kurwa, kurwa. Pomocy, pomocy.
Gdzie ty jesteś?
Przechodź, przechodź, rzucam granata. O, dwa poszły w takim bądź razie.
Nie, dwa, jeden. Okej, mam jeden życia, jeden życia mam.
Tam broń.
Okej. Dobrze, że mam granatnik.
Chyba Shrek z prawej, ale nie jestem pewien.
Z lewej, z lewej Shrek.
No dobra, teraz.
Wow.
Jak Shrek! Troll!
Jedna działka. Jebał mi bułę.
Czarny, odsuń się od niego i coach.
Odsunąłem się, mamo, jakikolwiek wziąć. <laughs> Holender Hunter mi wziął. Zdejmij go, zdejmij póki...
Idę jeszcze.
O kurde!
I ty...
Jezus Maria! Kto we mnie ładuje jakiś cel? Tak.
Nie, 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 nie! Zabijcie, zabijcie smokera, szybko!
A gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Na środku! Na środku! Padłem. Zaraz się otworzy ucieczka!
Padłem.
Szybko! Przemkin, spierdalaj!
<laughs> Co jest? Wywaliło mi tego.